Cześć, siema, mówi z tej strony Ryuuk. No i dzisiaj kontynuujemy sobie kampanię solową Battlefield Bad Company 2. Ostatnio skończyliśmy drugą misję, Zimną Wojnę. Dzisiaj przejdziemy do misji trzeciej, Jądro Ciemności. Do zdobycia tutaj są dwa przekaźniki, to jest taki rodzaj znajdziek w tej grze oraz jedna broń, która też jest takim swoim rodzajem znajdźką. Wszystkie bronie, które są do odblokowania w tej grze, możemy spojrzeć sobie tutaj w kolekcjach. Jak widzicie, kilka ich jest. No i niektóre tutaj już mam poodblokowywane, bo jak już wcześniej wspominałem, jestem z kampanią troszeczkę dalej niż nagrywam. Jak widzicie, doszedłem już do siódmej misji. No a teraz będę kontynuował trzecią. Poziom średni zostaje. No i startujemy.
Moment, a już byliśmy w Ameryce Południowej dzięki uprzejmości pewnej agencji bez nazwy, pracując dla gościa, który codziennie posyłał na śmierć kilka oddziałów takich jak nasz. W teorii wiodło nam się coraz lepiej.
Ten Aguirre musi być w CIA jakąś szychą, skoro go przysłali tu w pojedynkę.
Oho, nie podoba mi się to. Ani trochę mi się nie podoba.
Hej, Flynn, zgadza się? Daleko jeszcze? Flynn! Panie pilocie! Hej, koleś!
Nie, moment, moment, ja chwila, stary! Musiałem wziąć fajki. Ej, chwilunia! Te pieprzone wtorki, stary, zawsze takie popieprzone.
Kiedy dotrzemy na miejsce?
Za kilka minut! O, <laughs> a to co?
Kurwa, rakiety! Rakiety!
Ta, widziałem.
Co to kurwa jest?
To te tanie ruskie rakiety! Gdyby to był pocisk kierowany, wtedy musiałem się trochę sprężyć.
A mógłbyś odstawić nas do strefy lądowania, zanim ja też będę musiał się sprężyć?
Jasne, luz, robi się, szefie. Baza, tu piekielny jeździec, potwierdzam desant 6449.
No i tak oto wylądowaliśmy z naszą wesołą kompanią. Nasz wesoły przyjaciel z helikoptera jest po prostu niesamowity.
Na górę!
Jego teksty
Na górę!
są prześmieszne. Tanie ruskie rakiety. Dobra, co my tutaj mamy?
To może być naprawdę krótka misja. Dobra, wszyscy za mną.
No oby taka była.
Oczy szeroko otwarte.
Wbijamy do wiochy.
To robota naszego faceta. Niezły strzał, jeśli chcecie znać moje zdanie.
Nie, nie chcemy. Cii. I co teraz? 5-metrowe odstępy. W tym kierunku.
A ja sobie nie muszę iść razem z nimi. Bo po co?
Obóz Aguirre'a jest tam.
Niezłą tu mieli rozpierduchę. Część z nich to chyba ludzie Aguirre'a.
No to fakt. Rozpierducha musiała być niezła. Co my tutaj mamy? Jakaś broń leży. Ups. Jak to jest, jak się właśnie pomyli klawisze. No ale cóż, chyba mi wybaczą. Kolejny przerywnik. No i coś się chyba zaraz stanie, bo za spokojnie jest.
Dwa ciała. To wszystko.
Tracimy tylko czas!
Chwila, chwila, chwila.
Jezu Chryste, facet jest trupem do kurwy nędzy! Na bank zdążą nas tu przygwoździć, zanim pan detektyw odkryje to, co i tak już wiemy.
Aguirre żyje. W przeciwnym razie zabraliby te ciała.
Tak, to już jakiś ślad. Pewnie zostawił go Aguirre. Wszystko pasuje. To właściwy kwadrat. Musimy kierować się w górę rzeki.
Dobra, wezwij Flynna.
Flynn odleciał, Hux.
No, to widzę, że robi się coraz lepiej.
Aha. Mamy towarzystwo.
No to lecimy. Obroń się przed kontratakiem.
Uwaga, piechota na 12.
Nie wiem, czy mieliśmy czekać na wezwanie do, czy tam rozkaz do ataku. Ale co tam.
Wróg na urwisku! Spokojnie!
Im szybciej ich zlikwidujemy, tym lepiej. No, skubany podniósł się jeszcze. Dobra, teraz już nie powinien się podnieść. Tu jeszcze siedzi za płotkiem jeden.
Granat, kryć się! Jest jeden!
Padł? Padł chyba. Bum. Łoje bani. Z jakiegoś RPG walą do mnie. Jeszcze tu jeden siedzi. Gdzie siedzi ten z tą wyrzutnią? Masakra, nic nie widzę. Kurde. Świeci mi się, że siedzi jeden gdzieś tutaj.
Krycie!
Tylko coś go... A, tu jest. Dobra.
Doskonale!
No i dobra. O.
Granatnik na górze! Zdjąć go!
Dobra, zdjęty. Teraz my musimy lecieć po granatnik. No i trafić w niego. No, te. Mhm. Dobra. Myślę, że tu będzie dobry moment, kiedy on będzie nawracać. Trafiony?
Ej, czemu oni zaczęli do nas strzelać?
Trafiony, idealnie.
Pewnie nie chcą, żebyśmy dorwali Aguirera. Mówię wam, chłopaki, on żyje!
Jaki plan? Wzywamy Flynna, żeby nas stąd zabrał?
Mówiłem już, że nie.
Tak. Tak to właśnie jest, jak pogra się trochę w Call of Duty.
Dobra, może powinniśmy znaleźć jakiś inny pojazd.
No a tam zupełnie inny przycisk odpowiada za to, żeby zmienić broń i tak dalej. Tu jak możecie zobaczyć na minimapie jest taki znaczek pistoletu. W takich miejscach właśnie rozłożone są różne bronie, między innymi te, które właśnie są dostępne jako te znajdźki. Tutaj mamy spasa. Tutaj gdzieś chyba stoi skrzynia z amunicją. Tutaj. Tak to wygląda. Tam u góry to, co brałem, to był właśnie ten granatnik. No ale teraz musimy udać się do łodzi. Bo już ziomkowie na nas czekają.
Nie podoba mi się ta rzeka.
Miejcie oczy szeroko otwarte.
No i dobra, teraz sobie popływamy łódką.
Ta cała broń. Myślicie, że Braidwood powiedział nam całą prawdę?
Skąd mam kurwa wiedzieć? Jestem zwykłym trepem, a nie dupkiem ze służb. Wykonuję tylko swoją robotę.
Tie.
Okej, się zobaczy, mam pewną teorię.
Oho, zostańcie państwo z nami. To będzie dobre.
Uwaga, słuchajcie, jeśli goście, którzy nas zaatakowali, należą do jakiejś bojówki, to ktoś im musi płacić.
Kto?
To jest pytanie. Pewnie ktoś, kto interesuje się losem Maguire'a.
Fajne jest to, że płynie się tutaj tą łódką i nie jest to takie nudne, tylko panowie sobie rozmawiają między sobą i w jakiś sposób tam to jest fabularnie zrobione.
Kurczę, widzieliście to?
Pewnie ptaki.
No nie wiem, może i tak.
Po prostu rozglądać się.
Kurde, jestem pewien, że coś widziałem. Pewnie nas obserwują. Czemu nas nie atakują?
Chwila, też to widziałem. Coś tam jest.
Właśnie, krzak się poruszył. Widziałeś to?
Nie no, nie wiem. No nic kurde nie widzę.
Te.
Zabierz nas stąd.
Coś im się rusza w krzakach. Zabierz nas stąd, żeby to takie proste było.
No to super. Posiedliśmy na mieliźnie, tak jest dużo lepiej.
Wszyscy wysiadka, walimy z buta.
Kiedy ta łódka się porusza tak, że z tego buta
Może kiedyś odwiedzimy podobne miejsce i dla odmiany nie wystrzelamy miejscowych.
Tak.
szybciej bym się przemieścił.
Jasne.
No ale okej. Nie mogę się czepiać wszystkiego. No ale idziecie? Boże. Sztuczna inteligencja w tej grze czasem po prostu jest powalająca.
Kolejny problem! Zasadzka!
No co ty nie powiesz?
Widzicie w kolosach!
Niezły strzał, Marlo.
Wszyscy? Jeszcze jeden tam siedzi. Dobra, wszyscy. To ciśniemy. Tutaj jest miejsce, w którym jest jeden z przekaźników. Tak, dokładnie tutaj w tej budce jest jeden z przekaźników na tej mapie. No niestety teraz go nie ma, no bo już jak mówiłem wcześniej przechodziłem to, więc został zniszczony przeze mnie. Jeden załatwiony, drugi załatwiony. Przy okazji coś troszeczkę zniszczyłem.
Piekielny jeździec, tu dowódca Bravo 2, przejdź na bezpieczne ultrakrótkie.
Dobra, mów, Brawo 2. <laughs> Słucham.
Piekielny jeździec, wpadliśmy w zasadzkę zorganizowaną przez jakąś obdartą milicję. Chcemy iść w górę rzeki, śladem Maguire'a, ale potrzebujemy wsparcia ogniowego.
Przyjąłem, Brawo 2. Zaraz. O, dobra, mam tu trochę sprzętu. Wiecie, na szarą godzinę kończy mi się paliwo, ale mogę wam go podrzucić. Pasuje?
No raczej.
Stokrotne dzięki, piekielny jeździec. Idziemy.
Kolejna skrzynia z bronią, którą możemy sobie wziąć.
Tak nie pompuje adrenalinki jak mała zasadzka. Jak tam wasze nadciśnienie, sierżancie?
Tu mamy coś, jakąś snajperkę.
Ruszajmy po tę cholerną skrzynię, zanim nas dopadną.
No ale powiedzmy, że nie będzie mi ona potrzebna na razie.
Od teraz cały sprzęt przechowujemy tutaj. Korzystamy ze wszystkiego, co znajdziemy w skrzyniach jak ta. Zrozumiano?
Dzięki za wyjaśnienie, sierżancie, ale miałem już w życiu do czynienia ze skrzyniami.
<laughs> No i tak właśnie.
Piekielny jeździec, mamy skrzynię. Dzięki.
Spoko, Brawo 2, spoko. Piekielny jeździec bez odbioru.
Takie skrzynie raz za jakiś czas dostępne są na mapkach. Możemy sobie tutaj wybrać broń, jaką chcemy. Dlatego warto zbierać te bronie, które upuszczają nasi przeciwnicy, bo potem możemy sobie wybrać dwie takie, jakie najlepiej nam odpowiadają ze wszystkich tych, które do tej pory znaleźliśmy. Ja sobie może wezmę jako pierwszą tą i nic więcej zmieniać nie będę.
To jest właściwie jedna broń w zupełności na singlu wystarcza. No chyba że braknie amunicji, ale no raczej jeszcze nie zdarzyło mi się, żeby brakło mi amunicji, bo zawsze ktoś puści tą amunicję. Jednak dosyć często są też dostępne te skrzynie. Jeszcze jeden tam siedzi gdzieś
Tutaj!
zabity.
Jeśli mamy znaleźć Aguirre'a, musimy ukrócić drogę.
Dosyć często dostępne są te skrzynie z amunicją dodatkową, także jeszcze tu siedzi. Padł? Padł. Dobra, kolejna przejażdżka łódką. Już wszyscy? Już, już, już. No to jedziemy. No to już troszeczkę szybciej jeździ. No i na dodatek strzelać możemy. Super, nie ma to jak wrąbać się w kamiory.
Wygląda na to, że łodzią się nie da. Progi rzeczne.
To skład drewna?
Tak, Aguirre musiał tędy przechodzić. W przeciwnym razie nie przysłaliby aż takiego patrolu.
Ruszaj, Hagar!
O nie, ty przodem tłuku, nalega.
Czego się da zabić? O, zabity, fajnie. A, zabity, mhm. Nic im nie zrobiłem. No dobra, trudno. No widzicie, kolejna skrzynia, także <laughs> trochę bez sensu tamta skrzynia była. Chwila, czy ja nie przeszedłem już czasem do kolejnej misji? Nie, nadal ta sama. Dobra. To ciśniemy w nich. Dwóch zabitych. Trzeci padł. Oj, oj, oj. Gdzie on tu od tyłu nas chce zajść? Frajer? Niech się trochę podreperuje moje zdrowie. Dobra, leży. Coś jeszcze? Gdzieś jeszcze? Ktoś jeszcze? Wszyscy?
Dobra, chyba wszyscy. No to ciśniemy. Oj. No padnij, że... Jeszcze jeden jakiś tutaj się uchował. Przeładujemy sobie broń. Skoczymy tu na górę. Tutaj można zebrać C4, które myślę, że na razie nie będzie mi jakoś super potrzebne. No chodźcie, że ludzie, chodźcie, chodźcie szybciej. Tutaj co mamy? Kolejne C4 też nie będzie nam potrzebne. Dobra, tutaj troszeczkę trzeba spokojniej, bo ich tu kilku jest. No masz ci los. Dobra, może ich trochę bardziej od... Matko boska, czemu oni we mnie walą z RPG? Dobra, jeden zabity. Drugi zabity. Idealnie w linii prostej się ustawili. Ktoś zaraz za tymi balami stoi, o. <laughs> Ha, się poskładał. Dobra. Padli. Tam jeszcze jeden jest, ale to... Fajny zasięg mają w sumie te strzelby, którymi oni strzelają. Nie wiem, czego oni tam teraz aktualnie, z czego on do mnie strzelał, ale... No zasięg to coś miało dosyć duży. Wydaje mi się, że jest za duży jak na strzelbę, no ale... To tylko gra, tak.
Ale ci drwale mocni. Dobra. Idziemy dalej. No ruchy, chłopcy, ruchy, ruchy. Teraz będzie fajny motyw, bo oni chyba... W którymś miejscu to było tak, że ja dobiegam, a oni się nagle, o, teleportują. Teraz to było widać na minimapce.
Znaleźć osłonę! Już!
Strzelać dalej!
No strzelać, no przecież strzelam, nie widzisz? Uwaga na wybuchające beczki. Cisza. Jasne, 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 jasne. Dobra, zlikwidowani. Wow! Padł? Zabili go? Zabili go. No to dobrze. Tutaj jeszcze pewnie ktoś na nas wyskoczy. Wow. Gdzie jest mój, że tak powiem, zespół?
Rozwalcie go!
Teraz się pojawili, tak? Teraz? Kiedy ja już sobie poradziłem z nimi.
Czysto!
Czysto! No dobrze, że czysto. Bum, nie ma muzyki. Nie ma. Kurczę, chciałem pokazać, w którym miejscu jest ten drugi przekaźnik, ale że tak powiem, nie pamiętam. Ale w którymś z tych domków tutaj na pewno on był. Ale no niestety nie pamiętam w którym. No teraz już go nie będzie. Dobra, to by był koniec trzeciego odcinka, myślę. Dzięki za oglądanie, zapraszam do następnego odcinka.